Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj polecimy sobie na Endless Mode. Przetestujemy sobie Tytan Alien Mana, którego pożyczył mi Wilk i do tego pożyczył mi jeszcze DJ TV Mana i Chief Clockmana, więc mamy naprawdę fajne bossy i bardzo fajny damage, bardzo fajną jednostkę spawnującą, więc sobie ją przetestujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Wziąłem jeszcze do tego slow i wziąłem jeszcze Demented Tytana, jako że mogę szóstą jednostkę sobie wziąć, a tutaj są ograniczenia, jeżeli chodzi o Tytana, bo można ich postawić tylko pięciu. Pójdziemy na speedzie razy dwa, zobaczymy, jak to pójdzie. Mi się gra powolutku ładuje, ale ja już zaczynam, stawiam Mikołaje, no i lecimy do przodu. Ten spawner unit, nie tutaj, nie z tej strony. Ten Alien Man ma bardzo niski koszt na samym począteczku, więc się zastanawiałem, czy go nie postawić, żeby tego pierwszego wave'a rozwalić. Ale myślę, że jak sobie będziemy stawiali tutaj Mikołaje, to może jeszcze Aliena tutaj spróbuję postawić, bo one mają ogromny zasięg, więc byłoby dobrze postawić go gdzieś tutaj, prawda? Czy nie? Czy źle mówię? Chyba dobrze mówię. Postawię go gdzieś tutaj i wiecie co, może od razu następnego postawię, jeżeli się da. Tutaj, tutaj, tutaj. Mikołaja upgrade'ujemy, już dwa UFO sobie lecą, więc całkiem ładnie. Jeszcze jednego Mikołaja sobie tutaj będę upgrade'ował i postaram się postawić, no, wszystkich tutaj gdzieś, bo jeżeli one mają zasięg 80 i ja sobie zwiększę ten zasięg o 15%, no to będzie prawie stuwa, więc myślę, że one stąd sięgną na tą linię i będą atakowały. Byłoby bardzo miło, byłoby bardzo fajnie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, ej, jak to fajnie wygląda, te UFO jak lecą. Kurczę, jak ich będzie pięciu, to będzie masakra. To będzie wielka masakra, więc zaraz się przekonamy. Idzie to bardzo szybko, więc nie muszę tutaj skipować. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. <laughs> Co? Wow, wciągają je. <laughs> Wypas. Kurczaki, ale fajna jednostka. I na początku jest tak taniutka, że tylko 200 musimy za nią dać. Zobaczmy, jak sobie poradzi z tym bossem Large Glass Toilet. Large Glass Toilet, gdzie ty jesteś? Tutaj. Wciągnie go chyba na raz, co? Czy nie wciąga go? Chwila, co się dzieje? Czemu go nie wciągają? Za duży jest Large Glasses Toilet? Chyba tak. Chyba tak, niestety, szkoda, szkoda. Myślałem, że go wciągnął. Teraz chyba tutaj od alienów obrywa, czy nie? Jak to wygląda? Coś się tutaj dzieje? Nie, no złapało go UFO. Ale to było dziwne, czemu on tak daleko doszedł? No, przekonamy się z czasem. Tutaj coraz większe jednostki idą, wpadają na to wszystko. Dobra, nie jest źle. Coś się dzieje, coś się dzieje powolutku. Ja tu Mikołajów maksuję, także za sekundę mamy wymaksowanych Mikołajów i pójdę tutaj ostro w alienów. Zobaczymy w ogóle, ile te upgrade'y tutaj kosztują. Dobra, idzie ich za dużo. 400, 700, 1500. Ej, ładnie. Szybkie upgrade'y. Bardzo szybkie upgrade'y.
To będą teraz mocne UFO, zobaczcie. Kurczę, będzie to tutaj widać? Nie będzie, ale tutaj mamy 200 tysięcy będzie miało to UFO, które tutaj pójdzie. Wypas. Dobra, ukończę Mikołajów, żeby kasa wpadała, bo już mamy praktycznie tyle kaski, ile nam trzeba i zaraz się biorę za tych alienów. Dobra, bach. Mamy już to. Dobra, lecimy w alienów. Tutaj już pięknie. Upgrade'y lecą. One też ataki już mają. Właśnie, bo zasięg im się zwiększa. Dopiero mają 45. Okej, dajmy dalej. Dobra, już jest 60. To jeszcze dwa upgrade'y powinny tutaj być, jak się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Już damage mają naprawdę fajny, więc to tutaj wszystko będzie rozwalane. Jest jeszcze jeden upgrade. Tak jest, jeszcze jeden upgrade będzie 20 tysiaków. 20 tysiaków na 25, 6. Na 26 powinniśmy to mieć wymaksowane, przynajmniej jedną z tych jednostek. Tutaj teraz ładnie się bronimy, jak one mają tyle życia. Wypas, wypas, podoba mi się ta jednostka. To dopiero są dwie postawione, więc co to się będzie działo, jak postawię jeszcze trzy? To będzie masakra. Dobra, 18 tysięcy. Jeszcze chwileczka, jeszcze chwileczka i boom, jest 80. Dobra. I jak ja bym tutaj teraz wstawił Chief Clockmana gdzieś tutaj jakoś blisko, albo chwila, najpierw postawię wszystkich. Tylko jakby to zrobić, żeby oni nie obrywali stunów i żeby tutaj te UFO leciało stąd. No stawiamy je tutaj, no nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. No i trochę słabo upychałem, ale mam 5 jednostek tutaj z tyłu i faktycznie więcej się nie da postawić. Jest limit, więc więcej nie postawimy. Teraz, w tym momencie tego szefa gdzieś tutaj wstawię. On ma dosyć duży zasięg chyba, nie? Chwila, najpierw DJ-a. Może najpierw DJ-a na samym środeczku, żebym miał pewność, że on złapie wszystkie jednostki. Do tego postawię tutaj Kloka obok. Kloka upgrade'uję od razu, bo kaski już mam mnóstwo. DJ wymaksowany, zasięgi są, więc ideolo. Starałem się tutaj postawić te wszystkie alieny, żeby UFO już stąd leciały z samego począteczku. No i bardzo ładnie się to wszystko udaje. Teraz upgrade'ujemy. No i niestety nie mam zasięgu, tak jak myślałem, że będę miał aż tutaj. Troszkę kulawo, może ta jednostka ma. No tutaj minimalnie, minimalnie ma, więc powinienem stawiać je troszkę bardziej do przodu. Ale pomyślałem, że będę stawiał je tutaj, bo stuna nie będą łapały z tej linii. Chociaż czy to na pewno tak będzie wyglądało, jak ja to widzę? Czy one tutaj i tak, i tak będą łapały tego stuna? No zobaczymy, zobaczymy, jak jednostki będą tutaj gdzieś dochodziły. Na razie wymaksujmy jeszcze 3 alieny. No i na 53 mam wszystkich alienów wymaksowanych. Wszystkie bossy wymaksowane w ich okolicy i dajemy sobie naprawdę spokojnie radę na podwójnym autoskipie. No ale też się nie dziwię, skoro te jednostki spawnują takie ogromne jednostki, bo aż milion życia mają, Do tego mają swój własny DPS 130 tysięcy i jeszcze slowują jednostki i mają ogromny zasięg. No to jest naprawdę wypas jednostka. No naprawdę nie dziwię się, że tak dajemy radę. Może spróbuję do setnego wave'u dojść tylko tymi jednostkami, więc na razie nic nie będę stawiał, żadnych Demented Tytanów. A jak damy radę do setnego wave'u dojść tymi jednostkami, niesamowitymi jednostkami, bo naprawdę wymiatają, no to wtedy dostawię Demented Tytanów i polecimy dalej z tym damage'em i zobaczymy, jak w tym połączeniu daleko zajdziemy. Coś tutaj się zgliczowało, bo widzę tutaj glitcha, a już jesteśmy za 60. wave'em i już nam tutaj idzie frost, tak? Więc coś jest nie tak. No chyba, że glitcha gdzieś wywaliło poza mapę i on dalej gdzieś jest. Albo gdzieś się zglitchował na początku i gdzieś tam siedzi i nie chce się... A, tak, faktycznie, zobaczcie, tutaj, w tym miejscu stoi. Stoi i się boi, nie chce podejść dalej. Troszkę kulawo. Najchętniej bym wyłączył autoskip i pozwolił, żeby te alieny rozwaliły tego glitcha, żeby mi tutaj zniknął i żeby za każdym razem pojawiał się boss, który powinien się pojawić. No ale dobra, poczekajmy, poczekajmy troszkę, zobaczmy, jak to pójdzie. Mniej więcej widać, jak te bossy, jakie mają życie, ile tego życia zostaje. No, powoli się te jednostki przedostają dalej, ale żeby tutaj stun... A właśnie, ja tutaj mówię o stunach, przecież one mają obronę, 20 stunów mogą wytrzymać. To nie jest tak źle, to mogłem stawiać tutaj na środku. Ej, dobra, zostawiam, zostawiam, podjąłem decyzję. Zostawiam w tym miejscu, gdzie są, zobaczymy, co z tego wyjdzie ustawienia. Czy dojdziemy do tego setnego wave'u tym sposobem? Na razie nie jest źle, muszę przyznać. Chociaż trochę tych UFO mi brakuje. Trochę ich mało. Jak dochodziły tutaj, było dużo lepiej. Ale teraz zobaczcie, mamy swoje UFO i UFO przeciwnika tutaj leci na nas. O, tutaj aż są. <laughs> Więc zobaczymy, jak to wytrzymamy. Czy my to wytrzymamy, bo już tutaj dochodzą te jednostki dosyć daleko. Nieładnie, nieładnie. Chyba autoskipa wyłączę na 80. Na pewno to zrobię, bo te jednostki za daleko już dochodzą. Te UFO nie wyłapują wszystkich przeciwników. Dobra, jeszcze jeden wave. Jeszcze jeden wave. Chłopaki, wytrzymajcie. Wytrzymajcie, zaraz wam odpuszczę trochę. Trochę powietrza wam dam. O, dobra, odetchniecie sobie. Dobra, 80 wave. No i rozwalamy to, rozwalamy to, chłopaki. Giant Smooth Toilet. Idzie, idzie, zatrzymała się. Dobra, tutaj slowy też wchodzą, więc będzie tylko lepiej. Tutaj ogarnięte, ale straciliśmy damage. Dobra, już jest damage z powrotem. Tutaj ogarniamy, będzie git, będzie git, będzie git. Tutaj wypychamy, tutaj wszystko rozwalone. Dobra, teraz tylko dwa frosty i będziemy wypychali. Będziemy wypychali na spokojnie. Oj, dwa frosty, a tu kolejne cztery. Oj, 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 dobra.
Ale poczekam, aż to całkowicie rozwalimy. Wypchniemy całkiem na początek, glitcha rozwalimy i będziemy wiedzieli, gdzie jesteśmy. No i chyba się uda. 3 UFO lecą tutaj na glitcha, czy go rozwalą? Fajnie by było. Dobra, oberwał, oberwał raz, a i przeżył. Ale leci następne UFO, teraz zgarnij go. Nie zgarnie. Jeszcze 3 UFO. Zgarnijcie tego glitcha, proszę. Ludzie. No, teraz, dobra, poszło, poszło. Mamy glitcha rozwalonego, mogę autoskip znowu włączyć na kilka wave'ów. Mam nadzieję, że do tego setnego wave'u spokojnie ogarniemy tymi jednostkami. Nie chcę stawiać żadnych innych jednostek. Tutaj mi głównie chodziło tylko o tego glitcha, bo myślę, że do 90 nawet wcześniej byśmy doszli na autoskipie z tym damage'em. No ale glitcha musiałem się pozbyć, trochę mi przeszkadzał, przyznam się, bez bicia, ale zobaczcie, ile już kasiury mamy, 369 tysiaków, więc jak ja zacznę stawiać tych Demented Tytanów, to będzie dosłownie chwila, jak ich postawię i zaczną tutaj naparzać od samego przodu. Demented Tytani są bardzo fajni, bo oni mają piercing damage i podpalają wszystkie jednostki, więc jak one tutaj są podpalone, to tutaj idą i się palą, i się palą i życie tracą, więc naprawdę niesamowity damage. Ej, chwila, coś mi się wydaje, że jednak bym do 90 nie doszedł, bo zobaczcie, ile tych jednostek teraz wyszło. Masakrycznie dużo, 90. Zatrzymujemy, zatrzymujemy, bo tego możemy nie przeżyć. Niestety, niestety, niestety. Czy to damy radę wybić? Tutaj jest główny damage, znaczy się nawet tutaj do góry się zaczyna, ale jak te jednostki tutaj doszły, te UFO nie atakują wszystkich jednostek, to jest troszkę do bani, bo czasem przelatują nad nimi. Ale chyba damy radę, co? Czy nie damy rady? Ała, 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 już mnie boli, już mnie boli, jak na to patrzę. Dobra, udało się. Ej, co one z nimi robią? Na niebiesko je tak kolorują. Oj, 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 emergency, emergency, nie, nie dam emergency. Emergency przecież by mi nie pomogło niestety, dosłownie sekund 5 bym więcej wytrzymał. No ale biorąc pod uwagę, że postawiłem tylko Tytan Alien Mana, to było naprawdę super. No oczywiście jeszcze bossy postawiłem, ale to będzie w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku postawię już wszystkie jednostki i naprawdę maksymalny damage, jaki tutaj mogę wyciągnąć. Także zapraszam już teraz na kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku to już będzie na tyle. Zostawcie subika pod filmikiem, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście do tej pory. Będzie mi bardzo miło. Komentarz też mile widziany. Jeżeli nie wiecie, co napisać, wpiszcie hashtag Toilet Tower Defense albo hashtag TTD. Będzie też bardzo mile widziany. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!